Proszę o uwagę.
Baczność. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Serdecznie witamy dyrekcję szkoły, całe grono pedagogiczne, absolwentów oraz wszystkich przybyłych gości na uroczyste zakończenie roku szkolnego klas maturalnych. Proszę o zabranie głosu panią dyrektor Magdalenę Siewczuk.
Szanowni Państwo, nauczyciele, rodzice, uczniowie i już absolwenci Szkoły Szczepanika. Szkoła jest miejscem, gdzie wszystko się zaczyna. Plany życiowe, plany zawodowe, przyjaźnie, czasem też szkolne miłości, czasem na całe życie. Tutaj zdobywaliście wiedzę, zdobywaliście umiejętności, ale też uczyliście się współpracy, uczyliście się właściwych relacji. Chciałabym, żeby wszystko, co dobre, zostało kiedyś w waszym dalszym życiu. Ciągle pracujcie nad sobą, bo tak naprawdę człowiek, który uważa, że wszystko już wie, że wszystko zrobił, nie jest już twórczy, nie jest kreatywny, a wszyscy jeszcze mamy pewnie dużo do zrobienia i całe mnóstwo planów, bez względu na wiek. Realizujcie swoje plany, poznajcie nowych ludzi, poznajcie nowe zakątki świata, ale zawsze pamiętajcie o miejscu, z którego pochodzicie. Z przyjemnością odnotowuję bardzo wysoką średnią niektórych osób i pozwolę sobie odczytać właśnie te średnie. Szczególnie dotyczy to dwóch osób, to jest Agnieszka Caban i Madzia Hurlak, obie uczennice z klasy trzeciej C, które uzyskały średnią. To jest średnia 5,5, ja takiej nie pamiętam w szkole, także jest to pewien rekord, tym bardziej cieszę się z takiego wyniku. Bardzo wysoka średnia, 5,17 Małgorzata. Ania Sokół, trzecia A, 5,12. Kasia Małacha, trzecia D, 5,08. Dawid Góral, trzecia C, 5,06. Agnieszka Kordecka, trzecia A, 5,06. Natalia Zabawa, trzecia D, 5,0.
Justyna Wójs, trzecia C, 4,94. Agnieszka Witek, czwarta TF, 4,89. I dwie średnie 4,88 Adriana Dziembor i Janusz Kuboń. Adrian Janiec, trzecia NOC, 4,87. 4,83 w przypadku trzech osób Kasi Michałek, Marzeny Kałuży i Patrycji Niemiec. To są klasy policyjne. Krystyna Hanzel, czwarta TZA, 4,82. Agnieszka Lubasz, czwarta fotograficzna, 4,79. Ola Gajek, trzecia B, 4,76. I pięć osób, które uzyskało średnią 4,75, to jest Dominika Turaj, Agnieszka Chrobak, Joasia Sępek i Marzena Stasiak. Gratuluję.
W imieniu wszystkich absolwentów pragniemy złożyć płynące z serca podziękowania dla naszej dyrekcji, pani dyrektor Magdaleny Siedlik, pana dyrektora Bernarda Mikosa i pana dyrektora Piotra Kukułki, którzy starali się zapewnić nam jak najlepsze warunki pobytu w tej szkole oraz zawsze służyli ciepłym słowem, radą i pomocą w chwilach trudnych. Wszystkie chwile spędzone tutaj będziemy starać się ocalić od zapomnienia.
Wyrazy pełne szacunku należą się również cudownemu gronu pedagogicznemu, które było zawsze z nami, nigdy obok nas. Dziękujemy za podtrzymanie na duchu, chwilę wsparcia, za wspaniałą przygodę, a przede wszystkim za mobilizację, która często gdzieś znikała w nieznanych nikomu okolicznościach.
W sposób szczególny pragniemy podziękować naszym wychowawcom, pani profesor Sylwii Kapałce, pani profesor Marcie Kucie, pani profesor Dorocie Bednarz, pani profesor Janinie Wrzosek, pani profesor Alicji Jewule, panu profesorowi Tadeuszowi Zabiedze, panu profesorowi Jerzemu Marchwianemu i panu profesorowi Grzegorzowi Komendackiemu za trud, czas i poświęcenie dla nas przez te lata.
Stefan, co dzisiaj robiłeś?
O co ci chodzi?
O co mi chodzi? Stefan, o pracę mi chodzi.
Ty by się lepiej rachunkami zajęła. Telefon milczy.
Nie, nie. Rachunki już dawno zapłacone. Może sam byś się pofatygował? Kotku, praca sama do ciebie nie przyjdzie.
Kotku, ty lepiej spójrz na siebie.
No? Ty chyba nie wiesz, że ja skończyłam szkołę Szczepanika.
I co ci z tego zostało? Do Donatelli i Versace jeszcze bardzo ci daleko.
Ty chyba nie rozumiesz. Ja w tej szkole wybrałam jeden z 7 kierunków, no i odniosłam sukces. A uwierz mi, było wiele do wyboru. Teatrologia, psychologia, dziennikarstwo, kierunek policyjny, o, meblarstwo, coś dla ciebie. No, fotografia. No i kierunek odzieżowy. Ale poczekaj. Ja ci to wszystko pokażę. I Państwu też pokażę. Zapraszam.
No i jak? Może teraz wykorzystasz swoje wykształcenie?
To jest good idea.
Myślę, że wy też nie zapomnicie o tym, co zdobyliście, jakie umiejętności zdobyliście w naszej szkole i będziecie je rozwijać, tak jak my. Teraz jeszcze zaprezentujemy wam jedne z nich.
Baby, baby, when we first met, I never felt something so strong. You were like my lover and my best friend, all wrapped in one with a ribbon on it. And all of a sudden, we left. I didn't know how to follow. It's like a shot was coming around, and now I'm all dead. I feel so empty and hollow, and I never give myself to another the way I gave it to you. Don't even recognize the way you make me feel. Gonna take a miracle to bring me back. And you're the one to blame. And now I feel like, oh, you're the reason why I'm thinking I don't wanna smoke on the cigarettes no more. I guess that's what I get for wishful thinking. Should've never let you go. You're the reason why I'm thinking I don't wanna smoke on the cigarettes no more. I guess that's what I get for wishful thinking. Should've never let you in on the door. Next time you wanna go and leave, I should just let you go and do it. 'Cause now I'm using like I believe. Second chance in rehab.
Dobrze znamy?
Chodziliśmy do Szczepanika i lepsze życie mamy.